Dlaczego największy wróg Polski, Imperium Osmańskie, było jedynym państwem, które nigdy nie uznało jej rozbiorów? Zanim ci to wyjaśnię, zostaw suba i lajka, bo to odmieni twoje spojrzenie na historię. Przez setki lat walczyliśmy na śmierć i życie. Jan III Sobieski pod Wiednią złamał ich potęgę, ratując Europę. A jednak gdy Rosja, Prusy i Austria wymazywały Polskę z mapy, w Stambule wiedziano jedno. Upadek Polski to potęga Rosji, a silna Rosja to śmiertelne zagrożenie dla sułtana. Polska była ich buforem, żywą tarczą, która chroniła ich przed rosyjskim niedźwiedziem. I to doprowadziło do jednego z najbardziej niezwykłych gestów w historii dyplomacji. Przez 123 lata niewoli na każdej oficjalnej ceremonii w pałacu sułtana padało to samo mrożące krew w żyłach pytanie. Wielki wezyr pytał, gdzie jest poseł z Lechistanu? Odpowiedź zawsze brzmiała tak samo. Poseł z Lechistanu jeszcze nie przybył. To nie był gest przyjaźni, to był akt politycznego geniuszu i honoru. Nasz największy wróg rozumiał, że silna i niepodległa Polska jest fundamentem porządku w Europie. Nawet wrogowie wiedzieli, że Polski nie da się tak po prostu wymazać.